Co prawda nie będzie to typowy instruktaż, jak wykonywać wyciskanie na ławce płaskiej, bo ja uważam osobiście, że tego jest pełno w internecie i na pewno już nie jeden z was to widział, słyszał i tak dalej. Ale jako trener, jako osoba, która obserwuje wiele osób, która pracuje z wieloma osobami i zawodnikami i nie tylko, wiem, które błędy są bardzo często popełniane. I powiem wam dzisiaj o trzech zasadniczych błędach przy wyciskaniu sztangi na ławce płaskiej, które odgrywają zasadniczą rolę, jeśli chodzi o brak efektywności tego ćwiczenia, a nawet powiedziałbym spadek progresu, który możecie zanotować, jeśli nagminnie te błędy będziecie popełniać. Pierwszy błąd dotyczy samego chwytu sztangi i ustawienia łokci względem sztangi. Za chwilę to zademonstruję. Polega to na tym, że dużo osób chwyta sztangę zbyt wąsko, często zbyt szeroko, angażując w ten sposób już niepotrzebnie dodatkowo inne partie mięśniowe oraz w trakcie ruchu kompletnie nie, nie kontroluje ustawienia swoich łokci. Czyli trzymając sztangę, te łokcie raz idą tak, raz do środka, raz na zewnątrz. Nie traktujecie często, mówię ogólnie, swojego ciała jako jedności. To ma być jeden mechanizm, jedna maszyna, która ma pracować na pewnych zasadach. Wtedy ta efektywność będzie jak najlepsza. Pokażę ten błąd w praktyce, jak on wygląda. Sam chwyt sztangi, czyli chwytamy pełną dłonią, pełnym chwytem zamkniętym i wynosimy nad klatkę troszkę szerzej niż szerokość barków. Nie bardzo szeroko, ale też nie bardzo wąsko. I e, nadgarstki są proste, usztywnione. Nie wyginam nadgarstków, nie pozwalam, żeby dłonie opadły mi w tył. To jest jedna bardzo ważna rzecz. W ten sposób nacisk sztangi ciężaru jest równomiernie rozłożony. Klatka piersiowa jest wypchnięta w górę, obręcz barkowa cofnięta. Powietrze w klatce piersiowej jest zatrzymane. Łopatki ściągnięte na plecach do siebie. I opuszczam gryf w dół do klatki. I teraz co się dzieje z moimi łokciami? Nie odciągam łokci na zewnątrz. Nie, nie kieruję ich do tyłu. Pozornie niektórym może się wydawać, że tak kierując łokcie bardziej rozciągną klatkę. Być może takie może być uczucie początkowo, natomiast będzie to dużo większym problemem pod kątem tego, że zaangażują się niepotrzebnie wasze stawy barkowe. Nienaturalnie ramiona zostaną wygięte, ustawione, kość ramienna też nie będzie w naturalnej pozycji, co może w konsekwencji prowadzić do kontuzji nawet. A więc lekko łokcie skierowane do wewnątrz, do środka. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Nie blokuję w stawach łokciowych u góry, nie zatrzymuję tutaj, nie rozprężam tego ciężaru i nie obciążam stawów łokciowych. Wdech, Zatrzymanie powietrza na dole, wydech. Także, jak widzieliście, ustawienie łokcia względem ruchu i względem sztangi to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest e, ustawienie samego ciała, czyli ściągnięcie łopatek, wypchnięcie klatki piersiowej do przodu i cofnięcie obręczy barkowej. Nie leżymy na płaskich plecach i nie wyciskamy barkami. Dużo osób ma ten problem, że narzeka, że o, ja ćwiczę klatkę, podnoszę nawet dużo obciążenia i są takie osoby przecież, a rosną mi tylko barki, barki coraz większe, a klatka nic. Jest to problem taki, że barki przejmują w trakcie tego ćwiczenia zbyt dużo pracy poprzez złe ustawienie, tak? Nie skupiamy się wtedy na samej klatce, tylko ten ciężar przenoszony jest na obręcz barkową i to jest niestety zasadniczy błąd. Przerwa. Także e, rodzaj ustawienia łokci, e, sposób ustawienia łokci. Dwa, e, sposób ustawienia ciała. To są dwa częste błędy, takie bagatelizowane rzeczy. No i trzecia rzecz. Trzecia rzecz to jest brak kontroli i brak czucia mięśniowego, które w moim znaczeniu, moim mniemaniu bardzo przenoszą się na efekty. Zbyt dużo ludzi przekłada tylko i wyłącznie ciężar nad ponad wszystko, czyli e, ciężar jest najważniejszym parametrem, który ich interesuje. I okej, ma to swoje oczywiście zalety, siła rośnie, w jakiś sposób na pewno przekłada się to też na progres e, w sylwetce, ale jednak nie tak mocny progres, tak? Z tego względu, że y, progresując samą siłę, a nie zwracając uwagi na technikę i nie zwracając uwagi przede wszystkim na czucie mięśni, które mają pracować, nigdy nie odnotujemy poważniejszych zmian w sylwetce. Musimy czuć mięśnie, które trenujemy. Musimy czuć rozciągnięcie, jak i skurcz, napięcie. Musimy wiedzieć, kiedy ten mięsień i jak ma się napinać. Ja często, to jest taki mój prosty sposób, aby zaangażować mięśnie klatki piersiowej, szczególnie przy sztangach, czy to na suwnicy Schmidta, czy na sztandze wolnej, staram się wyciskając, tak jakbym chciał zdusić ręce do siebie, ale ich tak naprawdę nie zduszam, oczywiście, tak? Czyli wyciskając, to jest ruch tylko w mojej głowie, dociskam dłonie ku sobie, tak jakbym chciał bicepsami zdusić klatkę w środek. Wtedy następuje u mnie, być może i u was też, dużo lepsze czucie mięśniowe i dużo większe, efektywniejsze napięcie mięśni klatki piersiowej, niż jakbym tylko skupiał się na ruchu góra-dół, góra-dół, góra-dół. A więc wyciskając, jest oczywiście ruch góra-dół, ale zarazem ruch do środka. Tak jakbym chciał złączyć obydwie strony, obydwie dłonie, ramiona ze sobą. Niektórzy to nazywają łamaniem sztangi. Tak jakby chcieli złamać sztangę. Też można tak sobie to wyobrazić.
Znajdźcie swój sposób, ale pamiętajcie o technice. Pamiętajcie o tym, że ciężar jest bardzo ważny, ale jest też narzędziem, a nie celem samym w sobie, jeżeli waszym celem jest sylwetka, progres w sylwetce. Jeżeli macie pytania, oczywiście piszcie. To są moje proste sposoby na opanowanie ćwiczenia, jakim jest klatka, e, jakie jest wyciskanie sztangi na ławce płaskiej, na klatkę piersiową. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piszcie komentarze, jeżeli e, macie jakieś pytania. E, subskrybujcie oczywiście kanał, zachęcam i do zobaczenia.